Czym jedziesz?
Kombajnem.
To jedziesz kombajnem? Zosia też i Amelka?
Tak.
Będziemy kosić dzisiaj?
Tak.
A co będziemy, Stasiu, kosić? Co będziemy kosić?
Boże.
Siemano, jak widzicie, żniwa dwa tysiące dwudzieste u Buchajczyków rozpoczęte na dobre. Ja aktualnie dzisiaj z żonką jeżdżę właśnie w transporcie, także troszeczkę poodpoczywam sobie, poobijam się, jak to mówią.
Hej.
No i dzisiaj nie będzie taki normalny vlog, gdzie będziemy gadać. Dzisiaj więcej filmu pod muzyczkę, także ja nie zanudzam. No i zobaczcie, jak to dzisiaj u nas wszystko wygląda.
Che confusione, sarà perché ti amo, è un'emozione che cresce piano piano, stringimi forte e stammi più vicino, se ci sto bene, sarà perché ti amo, io canto al ritmo del dolce tuo respiro, è primavera, sarà perché ti amo, cade una stella, ma dimmi dove siamo, che te ne frega, sarà perché ti amo, e vola vola si sa, sempre più in alto si va, e vola vola con me, il mondo è matto perché se l'amore non c'è, basta una sola canzone per far confusione fuori e dentro di te, vola vola si va, e vola vola si va. Il mondo è matto perché vola vola si sa, sempre più in alto si va, e vola vola con me, il mondo è matto perché se l'amore non c'è, basta una sola canzone per far confusione fuori.
No i pewnie was ciekawi, to za sterami dużego jelenia w naszym gospodarstwie jest to właśnie kombajn W sześćset pięćdziesiąt i, a kieruje nim tata. Ma bardzo duże doświadczenie, do towarzystwa ma właśnie mamę. To już może będzie jego dwudziesty rok, zresztą on może się sam kiedyś wypowie o tym, jak już się trochę wprawi do tych żniw, to dam mu kamerę, to pogada, ale was ostrzegam, on lubi dużo gadać, także ten vlog może wyjść bardzo długi.
Jeszcze więcej niż Łukasz.
No, żona podpowiada, że więcej niż Łukasz, ale zaraz wejdziemy do kabiny i zobaczymy, jak to u nich wygląda.
E vola vola con me, il mondo è matto perché se l'amore non c'è, basta una sola canzone per far confusione fuori e dentro di te. Vado con tutto, che cosa c'è di strano? È una canzone, sarà perché ti amo. Se cade il mondo, allora ci spostiamo. Se cade il mondo, sarà perché ti amo. Stringimi forte e stammi più vicino. È così bello che non mi sembra vero. Se il mondo è matto, che cosa c'è di strano? Matto per matto, Almeno noi ci amiamo e vola vola si sa, sempre più in alto si va e vola vola con me. Il mondo è matto perché se l'amore non c'è, basta una sola canzone per far confusione fuori e dentro di te. Vola vola si va e vola vola si va. Il mondo è matto perché vola vola si sa, sempre più in alto si va e vola vola con me. Il mondo è matto perché.
Jak to wygląda?
Jak to wygląda?
Suche?
No widzisz, że suche osiem pięć.
osiem pięć, no to dobrze.
A wydajność była i cztery i pół w pewnym momencie.
A się wydajnością tak nie chwal, no.
Dobra, ja to
Ja dla tej telewizji nie będę wywiadów udzielać.
Aha, no to nie. Kurzy się!
No bardzo!
No i zrobimy szybki test, znaczy test. Sprawdzamy, czy dużo leci za kombajnem. E, jak tutaj rozgrzebuję, stronki są dobrze wymłócone, nic w nich nie zostaje. E, I gdzieś widzę sporadycznie pojawia się jakieś ziarko, e, ale tragedii nie ma. Sprawdźmy jeszcze tutaj. Nie, ogólnie rzecz biorąc, rzepak się bardzo dobrze wymłaca. Nie widać tutaj żadnych strat. Na temat ustawień myślę, że będą oddzielne vlogi. Zresztą żniwa się dopiero zaczęły, więc wszystko będę wam mógł tutaj na pewno pokazać. Także jest to odmiana liniowa rzepaku, nie hybryda. I może dlatego po prostu dojrzała deko szybciej. E, nie mam pojęcia. Pierwszy raz tak e, mamy w roku, że udało nam się tak zebrać. E, no i tutaj możemy w sumie na, po, po prawej stronie mamy część odmiany Imperio. Jest to właśnie hybryda, która jest miejscami jeszcze zielona, więc damy im parę dni, żeby jeszcze sobie po prostu dojrzała. A jeżeli chodzi o wilgotność, na tym etapie mamy od ośmiu do dziewięciu procent wilgotności, także idealna wilgotność na to, żeby zbierać. No i dlatego nie czekamy, lecimy po prostu dzisiaj całkowicie z tematem.
Ruhum yeniden doğdu ama sanki her şey kayboldu. Çok derin hislerim oh. Omzum yükle doldu ama bende vazgeçmek yoktu. Bitmedi, bitmedi, bitirmedim.
Ben özel değilim ya da öyle bir şey, ama sen varken hep böyle hissettim, böyle hissettim. Yanan her şey gül mü olmalı, bunu sen de hatırlarsın da artık geç. Böyle hissettim.
No i aktualnie żonka za sterami Erki jeździ sobie tutaj po polu z przyczepą. Mamy na sobie pierwszy zbiornik czwartej już przyczepy. Ogólnie na tą przyczepę wchodzą dwa zbiorniki, jakieś dwanaście i pół tony, także myślę, że jest co, jest co wozić. No i tak to wygląda. Troszeczkę już zebraliśmy z tego pola, spory areał, jak widzicie z góry też już został ogarnięty. Ale co do wydajności, na razie nie będziemy się tutaj rozczulać, bo do końca pola jeszcze troszeczkę zostało. I myślę, że na koniec żniw sobie tak podsumujemy wtedy, jak to wszystko wyglądało. Tych vlogów pewnie będzie jeszcze wiele, więc no w zasadzie będziecie mogli obserwować, jak to wszystko wygląda. Także my sobie śmigamy, za chwilę będziemy sypać drugi zbiornik. No i co? Zadowoleni z tegorocznych zbiorów?
Ba, na pewno.
Chyba tak.
Ben özel değilim ya da öyle bir şey, ama sen varken hep böyle hissettim, böyle hissettim. Yanan her şey gül mü olmalı, bunu sen de hatırlarsın da artık geç, artık çok geç.
No i pierwszy dzień żniw w naszym gospodarstwie, no tak wygląda, tak widzieliście dzisiaj właśnie taki film pod muzyczkę. No i wszystkie ujęcia z GoPro właśnie należą do mojej żony dzisiaj, także dajcie łapkę w górę dla niej, bo się naprawdę sporo poświęciła, a nie jest łatwo, właśnie, nie jest łatwo chodzić po takich łętach rzepaku.
Nogi mam poharatane.
Kto chodził, ten wie.
Ale czego się nie robi dla ciebie.
No właśnie, dziękuję Ci żono, pomogłaś mi. Ja latałem dronem, tyle ujęć właśnie było moich, żona z GoPro i tak to fajnie powychodziło. Także dzisiaj taki wstęp wprowadzenia praktycznie do żniw. Vlogi będą jeszcze na pewno z tych akcji, pogadamy sobie o tym, także mogliście zobaczyć przedsmak. No bo praktycznie sporo teraz dni przed nami takiej polowej pracy i tak to będzie wyglądało. Także tyle w dzisiejszym odcinku. No i co? Śledźcie kanał i e, widzimy się w kolejnych vlogach. Także na razie.
Hej!